Jesteśmy tutaj po raz pierwszy i targi są ho, ho. <laughs> Jesteśmy bardzo szczęśliwi. Miałyśmy bardzo dużo ludzi, mamy i autory i podpisały książki.
Zaskakuje nas, że aż tak wielu Polaków czyta. Rzeczywiście ogromna frekwencja.
To opowiadam o książkach, zachęcam. No w każdym razie daję z siebie dużo energii. Te targi to jest przeżycie tak naprawdę.
Wszyscy byśmy chcieli być jak gwiazdy rocka. No a pisarz ma wyjątkowo mało możliwości, żeby być chociaż przez chwilę tą gwiazdą rocka. No to jest jedna z nich. Także ja osobiście bardzo, bardzo, bardzo lubię.
To jest takie wydarzenie, kiedy trzeba wyjść poza siebie trochę, wyjść ze swojego gabinetu, no i zacząć trochę mówić o tym, co się pisze, może innymi słowami niż to jest napisane.
Ja po prostu no, nie spodziewałem się czegoś takiego. No, jak powiadam, Kraków jest dla mnie niezwy- <laughs> niezwykle zawsze łaskaw i było mi przyjemnie.
Tak jak powiedział kiedyś Jonathan Carroll, odwiedzając nasze targi, że nigdzie nie ma takiego klimatu książkowego jak w Krakowie. A w tym roku oblegana tłumnie przez czytelników C J Doherty powiedziała, że Paryż i Kraków to jedyne wyjątkowe miasta dla targów książki. W przyszłym roku mamy dwadzieścia lat Międzynarodowych Targów Książki w Krakowie i już dziś serdecznie zapraszam.